Oto Mercedes-Benz E Q B trzysta pięćdziesiąt cztery matic, czyli po prostu elektryczna wersja S U V A G L B. Co zyskujesz? Co tracisz? Zapraszam na test. Sponsorem odcinka jest Autobaza kropka p l, najdłużej działający w Polsce serwis z historią pojazdów. Kupujesz auto używane? Koniecznie sprawdź historię pojazdu na autobaza kropka p l. Mercedes-Benz E Q B wygląda jak zaokrąglony G L B. Osobiście wolę pudełkowaty kształt wersji z napędem spalinowym, ale rozumiem, że tu projektanci musieli skupić się na właściwościach aerodynamicznych. W związku z tym przód E Q B przypomina te delikatniejsze z G L A i E Q A. E Q B to kolejny po E Q C i E Q A S U V bazujący na modelu z napędem spalinowym. Tak, w teście E Q C parę lat temu popełniłem błąd, twierdząc, że model ten nie ma spalinowego odpowiednika. Niestety wszystkie elektryczne modele Mercedesa mają swoje spalinowe odpowiedniki, co odbija się na praktyczności. Tak, tak. O. <laughs> Mowa na przykład o bagażniku z przodu. Kia rozwiązała to, przepraszam za echo, w bardzo prosty sposób i montuje pod maską taką zamykaną kuwetę, w której można zmieścić kabel do ładowania. Po co kabel, spytacie? Ano po to, że nie wszystkie gniazda typu dwa są wyposażone w kabel, a jeśli na przykład w hotelu w ogóle nie ma gniazda typu dwa, to wypadałoby mieć własny kabel do ładowania, taki z gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Nie ma nawet pokrywy silnika. Mercedes może i wymyślił samochód spalinowy, ale elektryki to zdecydowanie nie ich bajka. Chyba zaczynam rozumieć, dlaczego tradycyjni producenci samochodów niechętnie pozwalają klientom zaglądać pod maskę. W Mercedesie E Q S czy B M W i X schowano cięgna do otwierania maski i tylko wyprowadzono na zewnątrz wlew na płyn do spryskiwaczy. W mniejszych modelach tego nie zrobiono, więc projektanci mogli się postarać i dodać pudło na kable lub przynajmniej zakryć ten bałagan. A co jest nie tak z bagażnikiem? Wśród moich widzów są kierowcy elektryków. Pozdrawiam Michała z Cambridge, którzy podchodzą do użytkowania samochodu elektrycznego normalnie, a nie po partyzancku. W związku z tym dostrzegają problem z pakowaniem brudnego kabla w deszczowy dzień albo do bagażnika, albo za fotel. Mercedes przewidział nawet dwa takie pokrowce na kable, ale po pierwsze zajmują sporo miejsca, a po drugie nie mieszczą się do schowka pod podłogą. Pomijam już sytuację, kiedy jadę gdzieś dalej i w hotelu się zatrzymuję tylko na noc i potrzebuję wyjąć kabel do ładowania, a nie rozładowywać cały bagażnik.
Ale załóżmy, że powyższe nie stanowi dla Ciebie problemu, bo potrzebujesz E Q B głównie na krótkie przejazdy i wszędzie są kable do ładowania. Pojemność bagażnika spada z pięciuset siedemdziesięciu litrów do linii okien w pięciomiejscowym G L B do czterystu dziewięćdziesięciu pięciu litrów w pięciomiejscowym E Q B. Siedmiomiejscowy G L B ma bagażnik o pojemności pięciuset litrów, a siedmiomiejscowe E Q B czterystu sześćdziesięciu pięciu litrów. Tak, E Q B można zamówić w wersji siedmiomiejscowej. Fotele w drugim rzędzie przesuwają się nawet o czternaście centymetrów i mają regulowany kąt pochylenia oparć, co pozwala uzyskać dodatkowe sto dziewięćdziesiąt litrów. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie całkowita pojemność bagażnika wynosi tysiąc siedemset dziesięć litrów, o dziewięćdziesiąt pięć mniej niż w G L B. W bagażniku są haczyki na siatki z zakupami. Niestety roleta nie mieści się pod podłogą inaczej niż w G L B. Podłogi nie da się też opuścić. Za to oprócz otwierania i zamykania gestem bagażnik można zamknąć przyciskiem na klapie i jest też osobny przycisk do ryglowania zamków. Podobnie jak w G L B, również w E Q B drzwi zasłaniają progi, a tu naprawdę mają co zakrywać, bo w tylnej części podłogi schowane są akumulatory. W związku z tym pasażerowie podróżujący z tyłu mają podkurczone nogi. Coś, o czym warto pamiętać, jeśli twoje dzieci nie jeżdżą już w fotelikach. Oparcie kanapy dzielone jest w proporcjach czterdzieści na dwadzieścia na czterdzieści. Każdy z elementów jest indywidualnie regulowany, podobnie jak w Mini Countrymanie. Podobnie jak w Countrymanie, przesuwane siedzisko dzielone jest w proporcjach czterdzieści na sześćdziesiąt. W podłokietniku są uchwyty na napoje, w drzwiach obszerne kieszenie. Jest nawiew klimatyzacji, w tym egzemplarzu z tyłu jest tylko jedno gniazdo U S B. W cenniku nie ma innej opcji, być może to kwestia problemów z dostępnością podzespołów. Na szczęście więcej gniazd U S B C jest z przodu. A z przodu, podobnie jak w Mercedesie E Q A, jest więcej miejsca na nogi, bo pakiet akumulatorów kończy się pod przednimi fotelami. Deska rozdzielcza jest identyczna jak w klasie A, B, C L A, G L A, G L B czy E Q A. Zachęcam do obejrzenia testów tych modeli, gdzie demonstruję działanie systemu inforozrywki M B U X. Tam również znajdziecie więcej opcji, których w tym egzemplarzu brakuje. Hmm. Podobnie jak półprzewodników. A skoro brakuje półprzewodników i czas oczekiwania na nowy samochód się wydłuża, sprawdź sytuację na rynku wtórnym i skorzystaj z usług naszego partnera Autobaza kropka p l. Autobaza kropka p l to przede wszystkim raport o stanie pojazdu na podstawie V I N. Za podstawowy raport zapłacisz nie więcej niż siedemdziesiąt złotych, a za dodatkowe pięć złotych otrzymasz profesjonalną wycenę na podstawie analiz rynku samochodowego.
Na przykład wczesne egzemplarze, powiedzmy Mazdy C X pięć pierwszej generacji, mają dziś średnio nieco ponad sto trzydzieści pięć tysięcy kilometrów przebiegu, a ich ceny oscylują w okolicach pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Historia usterek zaczyna się dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku. Na przykład woda może przedostać się do siłownika tylnej klapy, co może doprowadzić do korozji. W nowszych egzemplarzach zdarzają się też problemy z migającymi światłami do jazdy dziennej. Co ciekawe, modele z dwa tysiące dwudziestego roku kosztują dziś około stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli tyle, ile trzeba zapłacić za średnio wyposażone nowe C X pięć. Tyle kosztował też dobrze wyposażony C X pięć w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy debiutowała druga generacja. Sprawdziliśmy przykładowy egzemplarz w autobaza kropka p l i z raportu wynika, że wystawiony na sprzedaż egzemplarz mieści się w granicach przyzwoitości, jeśli chodzi o jego cenę. Samochód miał kilka incydentów, dwie stłuczki i prawdopodobnie jakąś naprawę kosmetyczną, nic wielkiego, ale w dniu nagrania w ogłoszeniu samochód figuruje jako bezwypadkowy. Dzięki informacjom, które znajdziesz w raporcie autobaza kropka p l, otrzymasz lepszą pozycję negocjacyjną podczas zakupu. Link do serwisu autobaza kropka p l w opisie wideo. Korzystając z autobaza kropka p l pomagasz sobie i wspierasz kanał Marek Drives, za co dziękuję. Są wspomniane wcześniej trzy gniazda U S B C, dwa w podłokietniku, gdzie jest obszerny schowek i jedno przy od dawna już za małej półce na telefon. Schowek przed pasażerem jest przeciętnych rozmiarów, za to kieszenie w drzwiach są obszerne. Uchwyty na napoje są ok, plus za starszą kierownicę z dwoma gładzikami, które umożliwiają sterowanie zawartością wyświetlacza przed kierowcą i wyświetlacza centralnego. Ponownie odsyłam do moich wcześniejszych testów innych modeli Mercedesa. Mercedes E Q B ma akumulator trakcyjny o pojemności sześćdziesięciu sześciu i pół kilowatogodziny netto. Są trzy wersje napędu. Przednionapędowy E Q B dwieście pięćdziesiąt oraz E Q B trzysta i trzysta pięćdziesiąt, oba z napędem na wszystkie koła four matic. E Q B dwieście pięćdziesiąt ma deklarowany zasięg W L T P czterysta sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, a wersję z napędem na wszystkie koła do czterystu dziewiętnastu kilometrów. Nie wiem, jakim cudem większy i cięższy E Q B ma większy zasięg niż E Q A. Być może w międzyczasie zoptymalizowano napęd. Deklarowany dla E Q B trzysta pięćdziesiąt four matic czas od zera do setki to sześć i dwie dziesiąte sekundy. Czas ten pobiłem o cztery dziesiąte sekundy zarówno w trybie komfortowym, jak i sportowym. Wyniki w obu trybach są bardzo spójne w granicach błędu pomiarowego.
Mercedes twierdzi, że E Q B trzysta pięćdziesiąt cztery matic powinien zużywać osiemnaście i dwie dziesiąte kilowatogodziny na setkę w cyklu mieszanym. Tyle udało mi się osiągnąć po ponad stukilometrowej trasie i to było w taki słoneczny dzień przy temperaturze dwadzieścia pięć stopni. Większość trasy wiodła wąskimi, krętymi drogami między wioskami. Na autostradzie, y, spodziewaj się tak ponad dwudziestu kilowatogodzin na setkę, a to z kolei oznacza, że szybkich ładowarek należy szukać co dwieście pięćdziesiąt do trzysta kilometrów. Jest to wynik porównywalny z tym, który osiągnąłem jesienią w E Q A dwieście pięćdziesiąt. Wtedy temperatura oscylowała w okolicach pięciu stopni na plusie. A propos ładowania, E Q B ma pokładową ładowarkę jedenastokilowatową, czyli z odpowiednio mocnego wallboxa ładuje się do pełna w sześć siedem godzin. Ładowanie prądem stałym do stu kilowatów oznacza ponad pół godziny ładowania od dziesięciu do osiemdziesięciu punktów procentowych pojemności akumulatorów. W Polsce to nie problem, bo szybkich ładowarek o mocy stu lub więcej kilowatów jest kilkanaście, a większość ma moc między pięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt kilowatów, więc i tak nastawiaj się na godzinę lub więcej ładowania. Ale powiedzmy, że jeździsz E Q B głównie po mieście i okolicach. Po pierwsze, nie parkuj na chodniku, bo E Q B ma dopuszczalną masę całkowitą powyżej dwóch i pół tony. Po drugie, o ile nie ma mrozów, zasięg rzędu trzystu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów jest jak najbardziej osiągalny. Znajomi, którzy od roku jeżdżą E Q A po Wrocławiu, ostrzegają tylko, że w zimie zużycie energii rośnie o jakieś pięćdziesiąt procent. Samo prowadzenie jest lekkie i przyjemne. Nie czujesz, że prowadzisz auto ważące ponad dwie tony. Mimo dziewiętnastocalowych felg opony mają wysoki profil, więc dobrze maskują wysoką masę pojazdu. Zawieszenie też przez większość czasu tłumi nierówności, ale o ile w górnej części kabiny jest w miarę cicho, prawdopodobnie to po części przynajmniej dzięki poprawionej w stosunku do G L B aerodynamice, o tyle spod samochodu, szczególnie przy prędkościach autostradowych, słychać szum opon. Systemy wspomagające kierowcę działają dobrze. Bardzo lubię jazdę półautonomiczną w Mercedesie i doceniam, że takie rozwiązanie wcześniej trafiło już do klasy A i innych kompaktowych modeli, podczas gdy B M W dopiero teraz wprowadza je do modeli na platformie U K L. Coś, co odróżnia samochody o napędzie elektrycznym od aut z napędem spalinowym, to możliwość odzyskiwania energii. Zawsze po przesiadce z elektryka do samochodu o napędzie spalinowym czy konwencjonalnym, jakby go tam nie nazwać, Mam wrażenie, że bardzo dużo energii po prostu ginie bezpowrotnie.
Zjazdy ze wzniesień, ale też toczenie do świateł, hamowanie przed zakrętem to sytuacje, w których mogę odzyskiwać część energii elektrycznej. To dlatego, mimo że akumulatory mają sześćdziesiąt sześć i pół kilowatogodziny, a średnie zużycie wynosi około osiemnaście kilowatogodzin na setkę, zasięg może wynosić ponad czterysta kilometrów, a nie raptem trzysta pięćdziesiąt. Oczywiście wszystko zależy od warunków na drodze, stylu jazdy i pogody, ale jest potencjał na odzyskanie energii. Najprościej jest przytrzymać manetkę przy kierownicy i ustawić automatyczną rekuperację. Wtedy samochód będzie sam zwalniał, kiedy z przodu zwalniają inne pojazdy. Ewentualnie stopień rekuperacji można regulować samemu manetką, na przykład zwiększając rekuperację przed zakrętem czy na stromym zjeździe.
Ale uwaga, przy przejściu z hamowania rekuperacyjnego na zwykłe może trochę szarpnąć, szczególnie jeśli akurat najedziesz na jakąś nierówność i zadziała E S P. Większość producentów ma jeszcze wiele do zrobienia w dziedzinie kalibracji układu hamulcowego w elektrykach. To jest wersja four matic i od razu mówię, że w takim samochodzie napęd na wszystkie koła ma przede wszystkim za zadanie poprawić właściwości dynamiczne na asfalcie. Ciężki samochód, którego napęd generuje dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne i moment obrotowy na poziomie pięciuset dwudziestu niutonometrów, potrzebuje dobrej trakcji.
Ale napęd na wszystkie koła przetestowałem też na moim podjeździe na ukos. E Q B ma zaledwie około piętnastocentymetrowy prześwit, więc nie jest to auto w teren, ale z podjazdem poradziło sobie bez problemu. Przy okazji, podczas normalnej jazdy po asfalcie E Q B korzysta głównie z tylnego motoru, a dopiero przy mocniejszym przyspieszeniu dołącza przedni motor. System wykonuje sto kalkulacji na sekundę, żeby dobrać optymalne połączenie obu motorów. Ceny Mercedesa E Q B zaczynają się od dwustu dwudziestu ośmiu tysięcy stu złotych za wersję E Q B dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści osiem tysięcy trzysta złotych za wersję E Q B trzysta four matic i dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy sto złotych za wersję E Q B trzysta pięćdziesiąt four matic. Testowy egzemplarz to właśnie E Q B trzysta pięćdziesiąt four matic, który z dodatkowym wyposażeniem kosztuje trzysta dziewiętnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery złote i trzy grosze.
Mercedes-Benz E Q B to elektryczny S U V na dojazdy do miasta, niekoniecznie w dalsze trasy, szczególnie w polskich warunkach. Szybsze ładowanie lub większy realny zasięg zwiększyłyby jego atrakcyjność. Szkoda, że Mercedes projektuje elektryki tak, jakby musiał, a nie tak, jakby chciał i to niestety z mojej perspektywy przynajmniej czuć. A jak Tobie podoba się Mercedes-Benz E Q B? Wolisz spalinowego G L B, a może innego elektryka? Napisz w komentarzach pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.